Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.
Witam Państwa bardzo serdecznie, Aldona Brycka-Jaskierska. Witam również wiceburmistrza Jarocina, pana Bartosza Walczaka.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu, witam.
A dzisiejszy samorządowy Jarocin rozpoczynamy od informacji o konsultacjach społecznych w sprawie przebiegu obwodnicy Jarocina i Goliny w ciągu drogi krajowej numer piętnaście. Konsultacje już się rozpoczęły, a kwestie, w których mogą się wypowiedzieć mieszkańcy, mają dotyczyć ruchu tranzytowego oraz zwiększenia bezpieczeństwa. Jak już mówiłam, konsultacje się rozpoczęły od piętnastego września. Jakie są formy tych konsultacji, panie burmistrzu?
Konsultacje rozpoczęły się od piętnastego września, trwają do końca października. Mieszkańcy mogą zgłaszać swoje opinie na ten temat zarówno przez stronę internetową, bezpośrednio w biurze obsługi. Mogą też wydrukować formularz ankiety, wypełnić i również zostawić nam w urzędzie, ale też wiele osób, wielu mieszkańców naszej gminy aktywnie włącza się w te konsultacje i, i, i może być tak, może tak się zdarzyć, że ktoś do tych osób po prostu dotrze do domu i zapyta, więc nawet nie będą, nie będzie trzeba nic zrobić, bo ankieta do nich dojdzie sama. Mieszkańcy Jarocina, aktywiści z danych osiedli, którym zależy na wyprowadzeniu ruchu z centrum miasta, przyszli do nas, zgłosili się i na ochotnika jako wolontariusze tak naprawdę wzięli kwestionariusze z ankietami i zadeklarowali się, że obejdą swoje osiedla.
Ta droga to jest inwestycja, na którą czekają mieszkańcy?
Zdecydowanie tak, ponieważ centrum miasta jest zatłoczone, zwłaszcza na skrzyżowaniu piętnastki w centrum miasta przy dawnym Jarkonie. Powstają ogromne korki. Cierpi na tym cała ulica Wrocławska, osiedle Ciświca w Jarocinie, osiedle Ługi, dalej miejscowość Golina i, i chcemy w ten sposób, budując ten alternatywny łącznik, chcemy wyprowadzić ten ruch tranzytowy tak naprawdę z centrum Jarocina aż w kierunku miejscowości Golina. Mieszkańcy na to czekają. Uciążliwości, jakie mają teraz dolegliwości przez hałas, przez bardzo mocny ruch, niebezpieczeństwo tak naprawdę zarówno i w poruszaniu się samochodami, ale też jako piesi czy rowerzyści. Tak więc przede wszystkim wzmocnienie bezpieczeństwa i wyprowadzenie ruchu z centrum miasta. Po konsultacjach zaprezentujemy planowany już wariant też z uwagami mieszkańców, czyli będziemy dysponować tym, powiedzmy, finalnym przebiegiem i dalej, jeśli będzie akceptacja i wola mieszkańców, no to przystąpimy do dalszych prac, czyli do uzyskiwania decyzji środowiskowej, projektu pozwolenia na budowę, szukania źródeł finansowania dla tej inwestycji. Tak więc wszystkich zapraszam na stronie jarocin kropka p l lub w biurze obsługi przy Urzędzie Miejskim. Wszelkie informacje, mapki z przebiegiem ankiety i liczymy na Państwa uwagi. Są one dla nas bardzo, bardzo cenne.
Cenne było też wsparcie gminy Jarocin dla szpitala w Jarocinie.
Po otwarty no właśnie oddział wewnętrzny wsparliście również kwotą, którą może wykorzystać.
Tak, w ostatnim czasie było otwarcie nowego oddziału chorób wewnętrznych. Szpital zwrócił się do nas z prośbą o wsparcie, o zakup łóżek, ponieważ mają problem z wyposażeniem. No tutaj nie zostaliśmy obojętni na tą prośbę, no zależy nam na tym, aby mieszkańcy gminy Jarocin, którzy trafiają do tego szpitala, a szpital ten mieści się w Jarocinie, no mieli jak najlepsze warunki. Jeśli mogliśmy pomóc w tym zakresie, no to, to pomogliśmy i przekazaliśmy dwadzieścia dwa tysiące złotych na zakup potrzebnych łóżek jako wyposażenia tego oddziału.
Dziękuję za rozmowę. Wiceburmistrz Jarocina Bartosz Walczak był naszym gościem.
Dziękuję serdecznie, do usłyszenia, pozdrawiam.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.